Tak naprawdę zrobić wszystko. Czyli to, co będziemy chcieli.
Praca w glinie to nie tylko bardzo ciekawe i twórcze doświadczenie, rozwój i zabawa. To także doskonałe zajęcie relaksacyjne i terapeutyczne, które pozwala człowiekowi się wyciszyć. Tego po latach pracy w ciągłym biegu szukała Marzena Olszyńska.
Dwa lata temu byłam na stanowisku dyrektorskim i zajmowałam się sprzedażą rur. Zapyta Pani jakich? Kanalizacyjnych i wodociągowych, zbiorniki retencyjne, zagospodarowanie wody deszczowej. To był mój świat no jeszcze parę lat temu. Prawda? Zmienia się. Zmienia się w momencie, kiedy wiemy, że nasze dziecko samo pierwsze, co jest nowego.
Pani Marzena kilka lat temu wyjechała z Koszalina do Poznania i tam pracowała w zawodzie. Rok temu w jej życiu nastąpił przełom.
Od roku jestem w Koszalinie. Podjęliśmy z partnerem decyzję powrotu z Poznania do Koszalina ze względu chociażby na własne rodziny, czyli własną mamę, własne dzieci, które po prostu zostały w Koszalinie. Będąc w Poznaniu prowadzi się bardzo szybkie życie, tak? Szybkie, pędzące. Oczywiście jest więcej atrakcji, jest w czym wybierać, ale z drugiej strony jest to też bardzo męczące. Koszalin, ze względu na to, że jest to moje rodzinne miasto, był najlepszą opcją powrotu tutaj i troszeczkę odpoczynku od takiego szalonego tempa.
Po powrocie do Koszalina mąż pani Marzeny znalazł pracę w zawodzie. Bohaterka naszego programu szukała czegoś, co pomoże jej przywrócić równowagę w życiu.
Nie sprzedaję tutaj rur, <laughs> rzeczywiście nie sprzedaję, nie projektuję, nie zajmuję się już inżynierią środowiska.
Ceramika początkowo tylko była odskocznią, czyli sposobem na to, żeby troszeczkę się wyciszyć, troszeczkę, żeby spędzić czas w innym towarzystwie niż na budowie i po to, żeby robić coś. Całe życie chciałam tworzyć, tak? Robić to jest źle powiedziane, tworzyć. Tworzyć cokolwiek by to było. Czy to były wcześniej wyszywanki, robienie na drutach, czy szycie, cokolwiek, cokolwiek. Trafiłam na ogłoszenie: zapraszamy na zajęcia ceramiczne. I właściwie się zastanawiałam, że ceramika gdzieś tam się przez całe życie moje przewracała na zasadzie takiej: o, jaka piękna miseczka, ojej, szkoda, że ja tego nie potrafię. I mówię, dlaczego nie? Pierwszy wyrób był tragiczny, była to kura, do dnia dzisiejszego pamiętam, była to kura na Wielkanoc, obrzydliwa do granic możliwości, stojąca u mojej babci na półce, która z dumą to pokazuje do dnia dzisiejszego. To jest dzieło mojej wnuczki. Teraz troszeczkę się tej kury wstydzę, niemniej jednak wtedy byłam cała przeszczęśliwa, że mi się udało coś stworzyć.
Pani Marzena nie należy do osób, które łatwo się poddają. Z pasją opowiada o tym, że ceramika wymaga cierpliwości i ona w tę cierpliwość się uzbroiła.
Co było dalej, to były coraz częstsze wizyty w pracowni Hecho w Poznaniu, coraz częstsze prośby, a zostańcie dłużej, a czy mogę przyjść wcześniej i zapłacę sobie za dwie, trzy godziny dłużej. Później był kolejny plener ceramiczny, na który namówiłam partnera, pojechaliśmy razem, on jeździł po górach, a ja siedziałam w stodole i po prostu sobie lepiłam. I to był fantastyczny czas. I to był czas, który uzmysłowił mi to, że ja chcę to robić. Ja chcę tworzyć, chcę poznawać tą technikę, bo to jest technika, którą się poznaje przez całe życie.
Po podjęciu decyzji o powrocie do Koszalina pani Marzena była pewna, że do zawodu już nie wróci. Otworzyła pracownię ceramiki.
Koszalin jest miastem, twierdzę, tak zwanym moim, tak? To jest tak moje miasto, które, w którym po prostu się urodziłam, to są moje kąty. Tutaj mamy dom, tutaj chciałabym po prostu dalej rozwijać to, co się zaczęło.
Marzena Olszyńska nie tylko tworzy po to, by siebie rozwijać, pasją i miłością do ceramiki dzieli się z innymi.
Warsztaty są dla wszystkich, tak? Warsztaty, najmniejszy młody człowiek, który przyszedł, miał trzy lata, najstarszy sześćdziesiąt siedem.
Czyli rozpiętość wiekowa jest bardzo duża. Każdy, kto chce, kto pragnie zamoczyć ręce w mokrej, zimnej glinie, po prostu jest mile widziany. Kto chce stworzyć cokolwiek dla siebie lub ewentualnie dla swoich przyjaciół. Bardzo zapraszam wszystkich, którzy chcą spróbować, bo to jest naprawdę zaraźliwe.
Pani Marzena uparcie twierdzi, że spróbować może każdy i jej zdaniem talent to dziesięć procent sukcesu, dziewięćdziesiąt procent to ciężka, systematyczna praca.
Jeżeli ktoś chce y, mieć kurs od A do Z, czyli zaczynamy od poznawania technik, od tego, jak wygląda glina, no to mogę się skusić na coś takiego, ale z drugiej strony fajniej jest w czasie takich zajęć, które są nieregularnie, poznawać każde tworzywo, poznawać nową technikę. A może y, zrobimy to dzisiaj w ten sposób, a może zaczniemy już robić w trzy D, jak ja to mówię, czyli nie twórzmy już płaskich misek, miseczek, stwórzmy coś wyższego, kubek, tak? Niech to i jest to forma, która y, bardzo jest taka otwarta dla ludzi, którzy nie mają zdolności manualnych, mogą się nauczyć. Są oczywiście formy, które można odlać w tak zwaną masę lejną, ale nie polecam, bo to już jest produkcja. My chcemy tworzyć, czyli robić coś z gliny, która jest bryłą, do tego, żeby to było pięknym przedmiotem.
Praca nad każdym pomysłem zaczyna się, jak to u artysty bywa, od kartki papieru.
Projektuję dla siebie, czyli ktoś mi kiedyś podpowiedział bardzo ważną rzecz. Zanim pójdziesz na zajęcia, ja to powtarzam swoim uczniom, no chyba tak można powiedzieć, dzieciakom, które przychodzą, stwórzcie swój zeszyt. Jeżeli idziecie gdzieś, zobaczycie coś fajny przedmiot, bo nie tylko te przedmioty, które są użytkowe, mogą być inspiracją, ale inspiracją może być kwiatek, inspiracją może być dom, tak, który chcemy później przenieść i zrobić z tego świecznik. Zróbcie swój zeszyt. Ja takich zeszytów posiadam trzy, gdzie po prostu rysuję. Rysuję to, co mi przyjdzie do głowy, tak? Jestem gdzieś, wyjeżdżam, zabieram zeszyt w kieszeń z ołówkiem. Po to, żeby naszkicować, a później wrócić i po prostu zrobić to w pracowni.
Pasja pasją, ale trzeba z czegoś żyć. Czy można utrzymać się ze sprzedaży własnoręcznie zrobionej ceramiki?
Przedmioty oczywiście sprzedaję, jak każdy rzemieślnik, powiem tak, z bólem serca oddaję własne dzieci, ale no jest to wymóg po to, żeby żyć dalej. Sprzedaję w swojej pracowni, gdzie zapraszam ludzi, którzy widzą moje przedmioty na przykład na Facebooku, gdzie mogą zobaczyć, mogą przyjść do pracowni i zobaczyć, czy rzeczywiście to, co widzą na zdjęciu, odpowiada wyobrażeniom, bo to są mylne rzeczy. Czasami ktoś przychodzi po małą cukiernicę, okazuje się, że weźmie tą największą, bo stwierdzi, że ona jest fajniejsza niż ta malutka.
Dodatkowo oczywiście można spotkać mnie na kilku portalach, których są typowo dla rękodzielników, ale dodatkowo swoje przedmioty, produkty zawsze wystawiam na jarmarkach, które, na których mam możliwość bycia. W pewnym momencie trzeba sobie zadać pytanie. Albo będziemy mieć, albo będziemy. I to jest właśnie ta rzecz. Ja, ja chcę być, tak? Czyli chcę tworzyć, chcę być w zgodzie ze sobą, tak? Czyli nie wykonywać bardzo dobrej pracy, bo inżynieria środowiska jest dla mnie bardzo ciekawą dziedziną. Z tym, że no niestety korporacja ma pewne wymogi co do czasu, do poświęcenia dla, dla firmy, co do różnych kwestii, które no w pewnym momencie zaczynają nas jako ludzi jak gdyby ukierunkowywać. Czyli do, do, dostajemy klapki i właściwie jest tylko i wyłącznie praca. Przychodzimy z pracy i też pracujemy, tak? I to jest to, co bardzo, bardzo zmęczyło mnie. A po drugie, ja chyba całe życie marzyłam o tym, żeby tworzyć, żeby mieć to, tą satysfakcję, bo każda rzecz, którą tworzę, to jest satysfakcja dla mnie. Nieważne, czy to będzie bardzo mały koralik, bardzo mała broszka, czy to będzie duży lampion. To jest satysfakcja.
Słowo rękodzieło dla Marzeny Olszyńskiej jest ogromnym zobowiązaniem wobec klientów i jej uczniów.
Nie używam form gotowych. Jestem dużym przeciwnikiem, mam te formy gotowe, ponieważ część osób, niewielki ułamek, ale przychodzi i chce taką formę mieć i taką formę, to czyli idealny dzbanuszek, idealną filiżankę mieć. Nie używam tego i nie robię. Czyli każdy przedmiot jest zrobiony od podstaw, jest oryginalny i nigdy jest niepowtarzalny, czyli zawsze będzie się czymś różnił, mimo że mu, jeżeli mam zrobić, nie wiem, dziesięć cukiernic tego samego formatu, one zawsze będą się czymś różniły. Chociażby tym, że ilość gliny jest różna, inaczej to wyjdzie po prostu w wypale. Praca w, w glinie to nie jest tylko i wyłącznie zrobienie, tak? To jest zrobienie podstawowego przedmiotu, to jest tak zwane pół drogi, czyli to musi jeszcze wyschnąć. Jak wyschnie, wsadzamy do pieca. Trzeba to wypalić na biskwit. Jak będziemy mieli biskwit, wyciągniemy to z pieca, to musimy to wyszkliwić, a potem z powrotem musimy wsadzić do pieca, żeby to wypalić. I wtedy już mamy gotową pracę.
Od złożenia zamówienia do jego realizacji może upłynąć nawet kilka dni. To zależy od stopnia trudności danego projektu, ale również od tego, czy w danym dniu z gliną się dobrze współpracuje.
To jest czasami kilka godzin, a czasami jest parę dni. Bo czasami e, wiem, że nie jestem w stanie tego zrobić w dniu dzisiejszym, bo już nie mam weny, albo po prostu e, coś jest nie tak, tak? <laughs> Nie tak z rękoma, nie tak z gliną, w ogóle jest, świat jest brzydki i B. Więc odkładamy, zamykamy e, szczelnie, żeby nam nie wyschła i po prostu wracam do tego na, na dzień następny.
Ceramika to nie wszystko. Marzą jej się warsztaty z tkactwa, ale tego tradycyjnego. Tego też się nauczyła i oczywiście swoją wiedzą chce się podzielić z mieszkańcami Koszalina.
Jest dużo ludzi, którzy chcą, e, którzy chcą po pierwsze wyjść z domu, po drugie nauczyć się czegoś nowego, po trzecie uratować jeszcze tą część naszego tak naprawdę dziedzictwa, bo to jest coś, co my, znaczy nasze babki miały na bieżąco, tak? Wrzeciono mojej babci, świętej pamięci, stoi u mnie w domu i właściwie czeka chyba na dobry czas, bo jest w pełni jak gdyby wyposażone, można siąść do niego i, i tkać osnowę. Tylko tu jest kwestia tego, żeby po prostu znaleźć takie miejsce w Koszalinie, gdzie by można było nie tylko tkactwo, ale wszelkiego rodzaju dziedziny rękodzieła, prawdziwego rękodzieła, móc pokazać, móc cieszyć innych, zabawić albo po prostu nauczyć.
Z takim zapałem wierzymy, że pani Marzenie się uda zarazić swoją pasją tych, którzy chcą się nauczyć czegoś nowego. A o pracowni Czwarte Niebo zapewne nieraz usłyszymy. W końcu to kolejna dobra marka z Koszalina.